Jesteśmy na padoku zaraz po dekoracji Joanna Wyrzyk i Adam Wyrzyk, e, zwycięzcy w Nagrodzie Liry. E, Asia, co dla Ciebie znaczy to zwycięstwo?
No, dla mnie...
Emocje, to na pewno.
To ja będę mówił.
Dobra, chwilę, ta,
To na pewno dużo znaczy. Ważne było to zwycięstwo przede wszystkim po porażce w derby, gdzie się spotkaliśmy naprawdę z nieprzyjemnymi opiniami właśnie na temat Aśki. I to tak emocjonalnie było jej potrzebne i się cieszę, że wygrała. I pozdrawiam wszystkich pseudoznawców wyścigów i fachowców i tych, którzy na nas plują, bo nas plujcie dalej, nas to utwierdza w jeszcze większej pracy i bardzo się cieszę, że wjechaliśmy dwoma końmi, to jest no, coś niesamowitego. Było widać, że te nasze konie dobrze lecą.
są w dobrej formie.
<laughs>
Asia, powiedz, czy dalej dogadujecie się tak super z Inter Royal Lady? Czuję, że to jest, macie super relacje i ten wyścig przebiegł bardzo pomyślnie.
No, myślę, że tak, bo mm, myślę, że w derby nie była tak, powiedzmy, wyjechana. Cały czas ja na niej jeżdżę i mm, widać, że ta delikatna jazda jej sprzyja. I teraz też bardzo dobrze się dogadałyśmy. Mm, w derbach trochę mi się ona niosła. Trochę nie mogłyśmy się ze sobą tam porozumieć na początku, ale no ten wyścig też się nie ułożył trochę po mojej myśli, po myśli trenera. Tak pojechałam trochę asekuracyjnie, intuicyjnie, no ale wyszło dobrze i, i bardzo się cieszę.
Lepszy czas niż w derby, ale też piękny występ Mary Elizabeth.
No właśnie, my gadałem ze Szczepanem na temat taktyki z Aśką też i praktycznie posypała nam się tak ta, ta taktyka, bo Szczepan miał pojechać z frontu, jak nie będzie miał kto jechać, bo myśleliśmy, że ktoś pojedzie, bo było wiadomo, że wszystkim koniom w tej grupie mm, zależy na szybkim wyścigu, bo przy wolnym wyścigu Inter by wygrała jeszcze łatwiej. No i Szczepan pojechał, nie chciał nikt pojechać, aż kazałem siedzieć tam w środku stawki i tak sobie. I właśnie to, co Aśka mówi, że intuicyjnie pojechali, to świadczy, że mam naprawdę dwóch super jeźdźców w stajni, bo e, ten wyścig oni zrobili. Szczepan pojechał intuicyjnie, dał jej galopować, może się zasugerował trochę jazdą tego e, Grzybowskiego na Liakurze i to też taka duża klacza e, Turgajewa, tak, i i to wszystko jakby inaczej wyglądało i, i ta klacz naprawdę dobrze galopowała, a nasza taktyka naprawdę się posypała. Aśka się odnalazła, bo pojechała i bardzo dobrze, że pojechała za nią, bo jakby siedziała z tyłu, jakby wszyscy, faworytka pojechała za liderką, wszyscy siedzieli w odczepionym wagonie i nie wiadomo na co czekali i to nam się wszystko dobrze ułożyło.
Asia, serdeczne gratulacje. Bardzo piękny wyścig i trzymaj tak dalej. Trener szaleje, gratulujemy. Derby, derby arabskie, Oaks. Co dalej?
No dalej nie mamy planów, no żeby konie były zdrowe i dobrze biegały i jak widać te same niespodzianki przychodzą z nieba, ale to jest chyba mm, cały czas jakby mm, menażowaniem koni i dobrym prowadzeniem. Też to, co Aśka mówiła, to jest delikatna, drobna klacz i myślę, że po jakimś takim ostrym, teraz można sobie gdybać, co by było w derby, jakby siedział dżokej i on tam zlał i na siłę ją przejechał, a ona mogłaby tu zrobić cofkę formy. Z taką klaczką, z taką klaczką delikatną musimy delikatnie jakby ją menażować i delikatnie ją prowadzić w wyścigach, żeby właśnie tą formę jak najdłużej zachować. No.
My zostajemy tutaj na padoku, przed nami nagroda Trafa. Do zobaczenia za chwilę.